Jeden z niewielu kamperów, który ma dwa niezależne łóżka pod sufitem i dodatkowo pokochali go właściciele psów. Dzisiaj pokażę Wam coś naprawdę ciekawego. Jest to Chausson 630, kamper, który idealnie trafia w potrzeby nowoczesnych par. Jest to kamper zbudowany na podwoziu Forda Transita z silnikiem o mocy 165 koni i automatyczną skrzynią biegów, czyli nowoczesne podwozie z bardzo przemyślaną zabudową. Model, który oparty jest na rozwiązaniu znanym z Chaussona 640, ale tym zastosowano innowacyjne rozwiązanie łóżek opuszczanych spod sufitu i to nie jednego łóżka, a dwóch niezależnych łóżek. Dzięki temu możecie elastycznie dopasować przestrzeń do swoich potrzeb, spać wyżej, niżej, solo lub we dwoje. Dlaczego wiele osób wybiera 630 na podróże z psami? Ponieważ w Chausson 630 mamy tutaj bardzo dużą przestrzeń w salonie, a z tej części mieszkalnej piesek może bardzo wygodnie przejść do części garażowej, gdzie możecie zorganizować mu kojec. Co ciekawe, specjaliści w Transa-M są w stanie Wam dostosować ten garaż pod Waszego psiaka, czyli zlicować tutaj podłogę garażu z podłogą w części mieszkalnej, zamontować tutaj dodatkowe takie kratki zamiast tych drzwi przesuwnych, czy nawet zamontować specjalne okno z wentylacją w tych drzwiach garażowych. 630 to idealny przykład na kampera praktycznego i funkcjonalnego, który jakby nie będzie odpowiedni tylko i wyłącznie dla ludzi, ale również i dla zwierzaków. Pamiętajcie, że możecie zobaczyć ten samochód i go zakupić u dealera marki Chausson w Polsce, czyli Transa-M z Pszczyny.